Czy jako klient Banku Spółdzielczego w Lututowie znajdę u Pana produkty bankowe, które można nazwać, że są powiązane z ESG?
Jak najbardziej. Od wielu lat promujemy takie produkty. Kiedyś to były produkty oferowane we współpracy z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. I już 10 lat temu ja osobiście brałem udział w kredytach, w których jeździliśmy na kontrolę i nasi klienci montowali solary słoneczne, pompy ciepła, fotowoltaikę. To już było ponad 10 lat temu i dzisiaj dalej te programy w trochę innym wydaniu, bo to są programy przez Narodowy Fundusz Gospodarki i Ochrony Środowiska, kredyty Czyste Powietrze i mamy swój kredyt Eko. Dalej promujemy te działania i jako klient na pewno pan znajdzie na te ekologiczne cele kredyt na atrakcyjnych warunkach, który spełni pana oczekiwania.
No, jeśli bym chciał wziąć kredyt na ogrzewanie węglowe na przykład, to dostanę w Państwa banku taki kredyt czy nie?
Tak, ale to są warunki niepreferencyjne, tylko to są warunki normalne. Preferujemy te źródła odnawialne, czystą energię, na tą tradycyjną oczywiście też, bo nie jest tak, że z tego zrezygnowaliśmy, ale one są na innych warunkach, mniej korzystnych.
No, część banków komercyjnych już zapowiedziała, że nie będzie udzielała kredytów ze śladem węglowym. Czy sądzi Pan, że w bankach spółdzielczych też taka tendencja, albo w Pana banku takie rozwiązania się pojawią?
Ja dziękuję za to pytanie, ponieważ my jako jeden z nielicznych banków spółdzielczych w tamtym roku policzyliśmy własny ślad węglowy. Mamy policzone to we wszystkich placówkach, wiemy, na jakim jesteśmy poziomie i nasza strategia trzyletnia zakłada, że znacząco ten ślad węglowy ograniczymy. Co do klientów, to powiem tak, że przed nami jest jeszcze bardzo długa droga, ponieważ żeby dobrze policzyć ślad węglowy na kliencie i żeby też ewentualnie ograniczać to zużycie, no to potrzebna jest raz, że duża edukacja, świadomość klienta, a dwa, też potrzebne są pewne aspekty prawne, które nam w tym pomogą. Sami z siebie ogranicznikiem na tą chwilę nie jesteśmy, ale widząc po swoim śladzie węglowym, ile go zostawiamy, myślę, że jest sporo do zrobienia. I uważam, że najpierw zacznijmy od siebie i pokażmy klientom, że można to zrobić, ograniczyć ten ślad węglowy, a później wymagajmy to od klientów.
No, pojawia się coś takiego jak tak zwane raportowanie niefinansowe. Firmy na początek większe, potem mniejsze będą zmuszone do tego, żeby takie raporty tworzyć. Banki będą musiały o tym wszystkim informować, tworzyć taką jak gdyby ogólnodostępną informację o tym, gdzie ten ślad węglowy jest, gdzie go nie ma.
Jak najbardziej. Ten czas już jest coraz bliżej, bo te daty, co prawda, zdarza się, że one są przesuwane, ale już wiemy, że te duże firmy już to robią, średnie za chwilkę zaczną to robić, więc tak naprawdę przed tym nie uciekniemy. Ale tak jak mówię, to trzeba bardzo dobrze przepracować, żeby klienci mieli świadomość tego, że to wchodzi, że to jest wymóg i to jest konieczność. Druga kwestia jest taka, o tym się mało mówi, ale od 1 lipca wchodzą świadectwa energetyczne ogólnie na domy mieszkalne, na nieruchomości szeroko rozumiane. I myślę, że to będzie taki kamień milowy, który przybliży tematykę ESG społeczeństwu, ponieważ jeżeli ktoś pójdzie do notariusza przepisać swój dom, sprzedać lub wykonać jakąś czynność prawną z nim związaną, czy przyjść po kredyt do banku, to już się spotka ze świadectwem energetycznym. Więc być może wtedy w tych raportach ktoś będzie w stanie z tych raportów i zobaczy, że mój dom to jest albo nisko, albo wysoce emisyjny. I to moim zdaniem mocno zmieni rynek. Nie mówię, że od razu, ale w pewnym etapie tą świadomość wymusi.
A czy pana bank w jakiś sposób próbuje przygotować swoich klientów do tego właśnie, co się będzie działo, tak? Do tych zmian, które nadchodzą? Czy są może jakieś spotkania, rozmowy, sugestie, żeby podejmować decyzje, które już będą ten czynnik ESG uwzględniały w polityce danej firmy?
Znaczy ESG to wiemy, że nie tylko środowisko, ale także zrównoważony rozwój i dbanie o to środowisko lokalne. Myślę, że banki spółdzielcze robią to wyjątkowo dobrze. My to robimy tak naprawdę od wielu, wielu lat. My zostaliśmy kiedyś, ponad 100 lat temu, powołani właśnie w tym celu, żeby się nawzajem wspierać, żeby wspierać to środowisko, więc to jest w naszym DNA. Teraz dochodzi do tego jeszcze ten czynnik ekologiczny, nad którym zaczynamy pracować, bo to nie jest temat prosty, tym bardziej, że brak jest spójności w przepisach prawa, które by jasno określały, bo prościej byłoby, gdyby były te cele jasno postawione i określone i my byśmy edukowali, niż byśmy się poruszali trochę na tą chwilę też po omacku, gdzie wszyscy o tym mówią, a nie do końca jest to policzalne, a tak naprawdę moim też zdaniem to najlepszym czynnikiem, który szybciej przyspieszy zmianę ESG, będzie to, jeśli za tym pójdzie ekonomia. Bo każdy z klientów naszych i my sami potrafimy liczyć. Jeżeli policzymy sobie, że pewne ogrzewania albo ocieplenie domu, albo inne aspekty ekologiczne wpływają bezpośrednio na to, co mamy w portfelu, w dodatku jeszcze chronimy środowisko, czyli jest w tle to, że robimy coś więcej, nie tylko dla siebie, ale też najpierw korzystamy sami, to to będzie dużo prostsze. Brakuje tego, żeby mocno to pokazać i żeby było to stabilne. No ja mówię, tak jak w fotowoltaice te zmiany, które zmieniły sposób rozliczania, Pewne osoby zatrzymały fotowoltaice, a moim zdaniem dlaczego mielibyśmy wszyscy tego prądu nie wytwarzać i nie być bardziej eko? Ale mówię, najpierw ekonomia, później edukacja. Jeśli idzie sama edukacja, a nie idzie ekonomia, to ciężko jest mówić, tak powiem wprost, głodnemu o tym, jak fajnie jest przy suto zastawionym stole.